Ale właściwie mało co zapamiętujemy, jeżeli to nie jest w jakiejś narracji, w jakiejś historii. Jeżeli się to nie tworzy jakiejś historii. Cała narracja właśnie, jeżeli przechodzi w historię, to się ją zapamiętuje. Jeżeli się jej nie zapamięta, to po jaką cholerę to wszystko robić. W związku z tym, wiesz, pomyślałem sobie, że bardzo fajnie by było, na przykład wyobraź sobie, masz jeden dzień, prawda? Masz dzień wolny i teraz tak, właściwie w sumie jak zacząć ten dzień, na czym, od czego zacząć, a na czym skończyć na przykład. I żeby to się układało w jakiś właśnie, no, jakąś harmonijną całość, ale jednocześnie, żeby jednocześnie mimo wszystko, żeby to trafiało w jakiś tam no, nastrój, prawda, że rano mamy inny nastrój, po południu inny nastrój, wieczorem inny nastrój i żeby to się wiesz, tak nastrojowo właśnie układało, jednocześnie, żeby tam tworzyło to właśnie tą historię, którą się zapamięta. Ja myślę, że tak właśnie coś takiego moglibyśmy dzisiaj przedstawić. I z jednej strony, wyobraźmy sobie, mamy 2 dni wolnego, jeden dzień i drugi dzień, mamy weekend, prawda? I pierwszy dzień to będzie jazz, a drugi dzień klasyka. Co ty na to?
Mietku, no rewelacja. Po prostu trafiasz w samo sedno tarczy, ponieważ storytelling tak zwany, o którym ty mówisz, opowiadanie historii, to podstawa no, przykuwania uwagi i w ogóle całego tworzenia treści w internetach. No to jest samo sedno.
Tak, mnie się też tak wydaje, że w tej chwili po prostu mamy bardzo dużo tabloidalności. Znaczy, wiesz, niezobowiązujących treści, treści, które są właściwie w sumie wrzucane, nie, porozbiegane, no i właściwie w sumie nie, które się niczym nie łączą. Jedyne, co łączy, to jest właśnie komputer, <laughs> który jest tylko i wyłącznie narzędziem. Natomiast tam właściwie nie ma narracji, nie ma właśnie linearności historii, nie ma nic właściwie, nie ma, no i nie ma celu też. A nie ma, jak nie ma celu, to proszę Państwa, nie ma sensu tak naprawdę, nie? Dlatego mnie się wydaje, że fajnie jest, jeżeli na przykład sięgamy znowu do właśnie pewnej linearności, a linearność tutaj jest bardzo na miejscu z tego względu, że linearnym jest zapis taki, jak jest na krążkach, na czarnych krążkach, czy na krążkach właśnie płyt gramofonowych. W związku z tym jak gdyby jest to jedno z drugim połączone, czyli jest jak gdyby analogia, jest jak gdyby kontynuacja. Fajnie wydaje.
A piękna analogia, analogowa analogia bym powiedział, Mieczysław.
Pięknie to ująłeś, właśnie o to chodzi. Widzisz, no, analogowa analogia. <laughs>
Mimo że mamy kółko i kręci się od zewnątrz do środka, to jednak jest linearny.
No, no. Jest i oczywiście, że tak. To znaczy w ogóle zapis cyfrowy jest zapisem punktowym. W związku z tym jest to, tam nie ma linearności. Już pomijając fakt, że na przykład, że nie ma pełnej częstotliwości, to tutaj właśnie jest, na tym to polega właśnie, że tutaj mamy linearność pełną. Zresztą w naszej historii też nie ma też nie ma punktowości. Mamy przestrzeń, która się nigdzie nie przerywa, no chyba że jesteśmy pijani. Mamy czas, który też się nigdzie nie przerywa, chyba też, że jesteśmy pijani.
<laughs> I to jest tak zwana dziura w czasoprzestrzeni wtedy. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, ale no to w rzeczywistości nie ma punktowości. Jest linearność, jest pełna linearność właśnie.
Kontinuum tak zwane czasoprzestrzenne, jak mówią fizycy.
Tak jest, jest tak zwane kontinuum. Tak jest, tak jest. I dlatego myślę, że tutaj jest bardzo fajny ten nasz tutaj wstęp. I
Mietku, zrobiłeś to perfekcyjnie jako prawdziwy filozof, ale praktyk też tworzenia historii i opowieści.
super, fajnie, ja się też bardzo cieszę. No zresztą tu też chcę właśnie w ten sposób zainspirować innych ludzi, żeby sobie też tak mianowicie próbowali szukać, no bo tak naprawdę no to co, szukamy przede wszystkim tego, co nam się spodoba, co nas dobrze nastroi. Przecież nie chcemy się dołować na przykład na samym początku dnia, nie chcemy się też również dołować w ogóle. Oczywiście, że jest muzyka, która jest dołująca, która jest prawdziwa, ale to jest zupełnie inna sprawa. No, w estetyce też istnieje coś takiego jak prawda i z tą też się trzeba czasami zapoznać. Ale wydaje mi się, że na przykład jak wstajemy rano, to nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, dzisiaj na przykład w wielu stacjach radiowych jest taki kociokwik, że nie chce się nie tylko wstawać, ale nie chce się tego słuchać. Kiedyś po prostu jak była piosenka jakaś, to była piosenka po to, żeby chciało się wstać i pogłośnić radio. Dzisiaj ta filozofia nie istnieje. Wydaje mi się, że to jest właśnie bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali.
Mietku, nic dodać, nic ująć. Ja przynajmniej nie będę, pięknie to powiedziałeś. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy i widzów kanału Audio Video Summit. Moim dzisiejszym gościem jest ktoś naprawdę niezwykły. Nazywa się Mieczysław Stoch. Dla tych, którzy jeszcze nie znają jakby en face Mieczysława, przedstawię Cię z imienia i nazwiska oraz no, może być dla wielu miłośników winylu nietaktem, ale powiem dwa słowa dla tych, którzy jakimś trafem mogą Cię nie znać. Kilka słów o Tobie. Mieczysław Stoch jest przede wszystkim miłośnikiem muzyki klasycznej z uwzględnieniem wydań tej muzyki, nagrań na albumach winylowych. Kolekcjonuje również jazz czy inne gatunki, ale to jest mniejszościowa część jego kolekcji, ponieważ prawdopodobnie jest największym kolekcjonerem płyt winylowych w Polsce. Jego kolekcja liczy blisko, czy już przekroczyła, nie wiem, czy to ktoś zinwentaryzował, 40 tysięcy egzemplarzy. A ponadto jest miłośnikiem Japonii, zna ten język i tą kulturę, mieszkał i żył tam jakiś czas. Jest także przedsiębiorcą i właścicielem sklepu z płytami winylowymi.
Prowadzi autorską audycję w radio i jest rozchwytywanym ekspertem w dziedzinie płyt, albumów winylowych i muzyki klasycznej. Czy coś skłamałem, Mieczysław? Jeżeli tak, to proszę Cię o korektę.
No, może troszeczkę nad wyraz, ale może być. <laughs>
Dziękuję.
Ale zawsze miłe słowa są jak gdyby troszeczkę, wiesz co, nawet nad wyraz one są trochę pocieszające. Ale ci dziękuję.
No,
Bardzo ładnie żeś to po prostu ujął, ale bardzo ci dziękuję.
dziękuję za autoryzację. Pozwól, że najpierw bardzo Tobie podziękuję za to, że zgodziłeś się wystąpić na najbliższej konferencji Audio Video Summit 16 lutego 2021 roku i zaprosiłem Cię, skorzystałeś z tego zaproszenia. Dziękuję Ci za to bardzo, bo Twój czas jest też bardzo cenny i rozchwytywany przez różnych miłośników czarnej płyty. I zdradź proszę, o czym będziesz mówił na najbliższej konferencji.
No, przede wszystkim o czarnych krążkach, czyli o tym, co nas zajmuje, co nas fascynuje, co kochamy, jak właściwie kolekcjonować, co właściwie, na co zwracać uwagę, czego się wystrzegać, jak właściwie, no, takie pierwsze jak gdyby kroki wtajemniczenia właśnie w świat kolekcjonowania płyt gramofonowych. Powiem też, jaka jest różnica między płytą analogową a płytą właśnie też winylową, ale już nie analogową. Powiem, jak właściwie mniej więcej, no, czego się wystrzegać, jak właściwie postępować tak, żeby po prostu ta kolekcja była sensowna, a jednocześnie nas w jakiś tam sposób rozwijała, bo to przecież też o to chodzi. No i też powiem też o tym, jak właściwie no, nie nadwyrężać sobie budżetu też również, bo to jest bardzo też ważne.
No właśnie, jeżeli w tym samym budżecie możemy zamiast jednej płyty kupić dwie, no to jest to duży plus, ponieważ kolekcja będzie większa dwukrotnie za ten sam budżet.
To nie zawsze tak jest, bo właściwie ilość nie zawsze znaczy jakość. Znam takiego jednego, który kupował na metry płyty, ale to już tu też właściwie w sumie, no, żeby sobie zapełnić półkę na przykład, prawda? No i żeby to ładnie wyglądało, ale to nie o to chodzi. Tu chodzi o to właśnie, żeby na przykład, no, żeby się nie spieszyć za bardzo, żeby na przykład tak jak powiedziane kiedyś właśnie w tej najmądrzejszej księdze, że cierpliwi posiądą ziemię. Chodzi o to, żeby się nie spieszyć właściwie tak za bardzo, bo kto szuka, ten znajdzie. To znaczy, kto szuka, ten nie błądzi, po pierwsze, a po drugie, kto szuka, ten znajdzie. Jeżeli komuś bardzo na czymś zależy, wystarczy troszeczkę naprawdę poszperać, poszukać i można tę samą płytę kupić o wiele taniej. O to chodzi właśnie.
Świetnie, czyli będzie to wykład nie teoretyczny, ale bardzo praktyczny dla kogoś, kto rozwija swoją kolekcję albo zaczyna od zera.
Dokładnie, dokładnie tak. No i oczywiście tak, jakimi ścieżkami podążyć, żeby się rozwijać. Chodzi o to też, żeby to po prostu nie zasklepiać się w jednym jakimś tam kierunku. Chodzi o to, żeby po prostu próbować czegoś innego, próbować czegoś, bo może to być bardzo fajne odkrycie, które da nam później z kolei bardzo fajną furtkę do tego, do poszukiwań, do dalszych poszukiwań. Ale najważniejszy jest, znaczy taki początek, to zawsze ja mówię, powiadam, żeby się skoncentrować na tym, co się człowiekowi podoba, bo to, co się podoba, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to ma dużo wspólnego z pięknem, czyli z estetyką. A jeżeli tak, no to właściwie warto w tym kierunku iść, warto w tym kierunku, że tak powiem, podążać. A później, że tak powiem, jak się człowiek coś już naprawdę polubi, pokocha, no to już jest zobowiązujące, bo to się człowiek wtedy chce coś więcej dowiedzieć. To jest bardzo inspirujące, bardzo inspirujące, bo się wtedy człowiek po prostu rozwija. Chce się coraz więcej dowiedzieć, coraz więcej chce, coraz więcej szuka informacji na ten temat. No i to jest bardzo, bardzo rozwijające.
Świetnie, dziękuję Ci bardzo. Mietku, powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo żyjemy teraz w epoce zdalnej, że tak powiem, czy kupowania najczęściej też odbywa się nie w sklepach stacjonarnych, ale poprzez internet. Czy Twoim zdaniem można ocenić jakość, wartość płyty zdalnie?
To jest tylko właściwie jest jedna interpretacja tego, mianowicie trzeba by zorientować się po prostu, jakie on ma, znaczy ten sprzedawca, ile ma komentarzy, jakie ma komentarze. Jeżeli on ma 100% dobrych komentarzy, to można by mu zaufać. Znaczy, jeżeli ma tylko dwa komentarze, no to też właściwie należałoby się zastanowić, czy te 100% jest jakąś tam wykładnią, nie? Natomiast jeżeli ktoś ma tam 10 tysięcy dobrych komentarzy, 100% czy 99 na przykład, no to już wtedy bardzo, no, jest duże, duże, duże prawdopodobieństwo, że on po prostu, ten człowiek w jakiś tam sposób dobrze ocenia te płyty i zna się na tym, bo to o to chodzi. Natomiast oczywiście najlepiej to jest właśnie to, że to jest gadżet, płyta winylowa, płyta analogowa, to jest właściwie to jest coś, co jest, no, co należy do poprzedniej epoki, do tej epoki właśnie analogowej, do tej epoki linearnej, kiedy była komunikacja. Przecież tu chodzi o to też, że nie tylko, żeby zobaczyć tą płytę na własne oczy, żeby zobaczyć i ocenić stan na przykład, ale przecież tu chodziło o to, żeby się z kimś porozumieć, żeby z kimś się na przykład, ja nie wiem, skomunikować i zapytać na przykład o krótszą drogę, żeby nie kupować rzeczy niepotrzebnych, żeby żeby nie kupować rzeczy, które są mniej, jakby to powiedzieć, no, złą interpretacją na przykład, jeżeli chodzi na przykład o muzykę poważną. Przecież jest bardzo dużo interpretacji i można po prostu tam bardzo brnąć i błądzić bardzo długo, mimo że płyta przecież może wyglądać bardzo dobrze. A tam, jeżeli chodzi na przykład o internet, no tam już o te informacje bardzo trudno. Znaczy ci ludzie, poza tym jest też tak, że przecież może ktoś zachwalać interpretację tylko dlatego, że chce to sprzedać, nie? I tu jest właśnie chyba największy, no jak gdyby takie niebezpieczeństwo i kruczek, którego trzeba się wystrzegać. Natomiast jeżeli chodzi o stan płyty, to ja myślę, że tutaj w tej, no właściwie jeżeli na przykład ktoś ma bardzo dużo komentarzy i pozytywnych komentarzy, to tutaj ja nie widzę problemu.
Super. To potraktujmy tą krótką poradę doświadczonego kolekcjonera, prawdopodobnie największego kolekcjonera płyt winylowych w Polsce, za wstęp do prezentacji wykładu, który przekażesz widzom podczas najbliższej konferencji. Mieczysław, bardzo, bardzo Ci dziękuję. W takim razie już ja nastawiam się na odbiór tego, co nam powiesz w najbliższy wtorek. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia.